Dzisiaj mamy laptopa HPK 250 G4 dokładnie. Problem jest taki, że niestety zawiasy chodziły bardzo ciężko. Zawiasy są tutaj, no i trzeba naprawdę z całej siły. No i niestety tak chodzili ciężko i zostało wyłamane tutaj te uchwyty. Tu co powinny być takie mocowania, niestety ich nie ma. Jak to zrobić? Po prostu kupiliśmy drugą obudowę. Tu góra jest płyta, ale płyta jest spalona. I tutaj jak widać uchwyty wszystkie są. Tak samo tu, tak samo tu w tym. Niestety uchwyt, tu jest jeden, dwóch nie ma i tu trzech nie ma. Także będziemy tą płytę, to wszystko będziemy przykładać. A zawiasy można kupić nowe, albo je można wyciągnąć i po prostu śrubki troszkę popuścić. Na razie rozkręcimy to i zobaczymy co i jak. Teraz będziemy regulować zawiasy, żeby naregulować, trzeba ściągnąć tutaj obudowę, ramkę. Tutaj kluczyk dajemy, no i przekręcamy tak w 1/3 obrotu, tak żeby jak tutaj widać, że nie ruszę w ogóle. Tutaj ja już popuściłem śrubę i tak się działa poprawnie i tak samo zrobimy tu. No i tak zostało troszkę śruba popuszczona, zobaczymy jak to wygląda. No teraz działa poprawnie z oporem, ale chodzi. Jeszcze popatrzę na ten drugi. No powinno być. Składamy. No i tak mamy komputer zrobiony. Zawiasy działają już teraz dobrze. Obudowę mamy wymienione. Tutaj mamy starą. Stare widać, trzpienie byli wyrwane. Założyliśmy inną sprawną, która jest i te trzpienie od skręcania są dobre. I zawiasy my troszeczkę poluzowali, żeby znowu nie wyrwało następnych, także zawiasy działają poprawnie. No i tyle. Ma działać.